Prosto z trasy.
Jak?
Prosto z trasy.
Prosto z trasy, tak jak zresztą i ty.
Ja też.
Rjukan, piękna miejscowość, Gautastoppen, tam przejechaliśmy się, ile tam jest wyciągów narciarskich. W ogóle Rjukan jest miejscowością, gdzie tam jest naprawdę co zwiedzać, bo są i kilka muzeów jest, tam jest chyba 15 elementów do odhaczenia, żeby tam sobie pozwiedzać, także jest fajnie w tym Rjukan. A ty gdzie byłeś, Wojtku?
Mysosater to jest Rondane. Ja się skupiłem trochę na nartach, na bieganiu. Ja nie zjeżdżam ze względu na kontuzję, no i bezpieczeństwo, <laughs> ale też zjeżdżałem na nartach, na zjazdówkach, ale od jakiegoś czasu biegówki.
Mhm.
No, krótki wypad, 3 dni, w ciągu 3 dni, no, trochę ponad 40 kilometrów.
Papa Fixer Alt.
A wolisz,
Dostałem na Dzień Ojca od mojego synka Adrianka.
no proszę bardzo. Wolisz pistacje czy kabanosy?
No. Wolę kabanosy.
No dzisiaj dzień kabanosa, również Światowy Dzień Pistacji. Można połączyć, jeśli ktoś tak lubi. <laughs> No dobrze.
Słuchajcie, zapraszamy Was do programu. Dzisiaj sporo informacji, oczywiście wszystkie informacje z portalu wataha.no. Bądźcie z nami, zaczynamy.
A gdzie wilk?
A gdzie wilk? No właśnie, wilk się ogolił, słuchajcie, to ja, wciąż ja, ogolony co prawda, ale już widać, że jest jakaś nadzieja na to, że broda wróci. Także myślę, że to zajmie około miesiąca, już nie poznamy, zapomnimy, że nie miałem brody. <laughs>
No to zobaczymy.
Także tego. Słuchaj, Wojtku, no jak tam na nartach, bo ty tam postarałeś się, między innymi artykuł obszerny o nartach.
Tak, no bieganie na nartach mnie trochę zainspirowało i w momencie, kiedy trochę odpoczywałem, to postanowiłem zajrzeć, zasięgnąć troszeczkę informacji o norweskim bieganiu. Okazuje, Norwegia to oczywiście kraj, który słynie z tradycji narciarskich, no i jest uważany też za kolebkę narciarstwa biegowego. Można powiedzieć, tutaj to się wszystko zaczęło. Ten sport jest popularny w wielu krajach na całym świecie. No teraz też aktualnie odbywają się wszelkie zawody i mistrzostwa. No i jest sezon na wszelkie narciarskie sprawy.
Mhm.
Mamy mistrza Piotr, a propos sezonu mamy mistrza Piotra, który tak.
A propos sezonu, no to gratulujemy. Piotr Żyła. Ten człowiek po prostu, on psuje plany wszystkim. On wszystkich po prostu rozbraja.
<laughs>
To jest człowiek demolka.
Nie, on nie psuje planów. Ja się nie zgadzam.
Niesamowity. Pozdrawiamy, Piotrze, i naprawdę oby tak dalej, bo to, co się dzieje, to jest po prostu, to jest cud. <laughs>
Ja się muszę nie zgodzić z tobą, że on psuje innym plany, on po prostu zrealizował swoje plany.
No to jest tym samym zepsuł innym. Mhm. Ale tak, realizuje swoje plany bardzo dobrze. Także jeżeli chodzi o narty, zapraszamy do artykułu, bardzo obszerny artykuł i dosyć można się wczytać fajnie i zresztą czynicie to, bo ja tutaj widzę po tym na analizach naszych, które przeprowadzamy dzisiaj z Wojtkiem, przeprowadziliśmy również analizę, więc dziękujemy Wam bardzo za to, że jesteście, za to, że czytacie watahy.no.
Polecam wam.
Wataha.no jest to portal Polonii w 8 językach pisany, każdy język, to znaczy to tak jakby było 8 tych stron, bo każdy artykuł ma 8 linków indywidualnych do każdego języka przypięty. No i między innymi tutaj też ostatnio pisaliśmy o Polakach, Polacy w Norwegii. Z tego artykułu sporo się też można dowiedzieć ciekawostek. Polska jest jedną z największych społeczności, to już chyba wiemy. Czy wiesz, że Polonia w Norwegii jest integralną częścią kultury tego kraju? No to też możemy się z tego domyśleć. Ale od kiedy na przykład migracja się zaczęła Polaków? Od kiedy w ogóle migracja się zaczęła do Norwegii? Także tu jest fajny artykuł, do którego Was zachęcam, Polacy w Norwegii. No i kolejnym artykułem jest, Wojtku?
No, decyzja to jest taki artykuł, który dotyczy Polski. Decyzja o obserwacji polskiej spółki Orlen SA.
Przez Norwegię.
Taka rekomendacja, tak, taka rekomendacja została no jakby w zeszłym roku przedstawiona. Jest to decyzja o obserwacji spółki Orlen, a teraz potwierdzona przez norweski bank, Norges Bank. No i tutaj chodzi o to, że jest podejrzenie, jest taka możliwość, że Orlen przejmując Polskę Press, czyli wydawcę wielu, wielu gazet, dzienników i tygodników w całej Polsce, kładzie polityczny nacisk poprzez to, że jest to spółka państwowa, no i mają politycy duży wpływ na tą spółkę, no i później nacisk na dziennikarzy, na redaktorów, na szefów poszczególnych wydawnictw.
Nie. Niemożliwe. Nacisków żadnych nie ma.
Jest nacisk polityczny, co należy pisać, o czym nie pisać.
Mhm.
No to nie jest dobre, zważywszy na to, że jeśli chodzi o dziennikarstwo i o prasę, my chcielibyśmy, aby ta prasa była rzetelna, a dziennikarstwo było rzetelne, żebyśmy mówili, jak jest. Jeśli jest sytuacja na przykład właśnie, że decyzja jest podjęta obserwacji polskiej spółki Orlen, to my o tym mówimy.
Tak.
Żeby tak
Zapraszamy do artykułu. Wojtku, tutaj artykuł.
nie zastanawiamy się nad tym, czy należy o tym pisać z jakiegoś powodu, czy nie należy. To są fakty i tak podajemy.
Tak, tak. Słuchajcie, kolejnym artykułem jest, kiedy najlepiej sprzedać nieruchomość w Norwegii. Ktoś się być może zastanawia, sprzedać chałupę, nie sprzedać chałupy. A tutaj, słuchajcie, Aleksandra dostarczyła nam informacji pewnych. Styczeń czy luty, marzec czy kwiecień, maj, czerwiec, może lipiec, sierpień, wrzesień, październik, a może listopad, słuchajcie, a bo w grudniu.
Czyli termin jest istotny.
Termin jest istotny, termin ma znaczenie i dowiecie się tego z artykułu, kiedy najlepiej sprzedać nieruchomość w Norwegii. I to jest fajny artykuł dla ludzi, którzy chcą kupić, dlatego że będą wiedzieli, kiedy mniej więcej mogą oscylować ceny w dół, się kierować, a ci, którzy chcą sprzedać, mogą sobie jakby kombinować, aha, dobra, w tym miesiącu spróbujemy teraz. No i jedziemy z koksem. Słuchajcie, kolejny artykuł, Wojtku?
To znaczy tak, ja bym, tutaj jest do wiele ciekawych artykułów na pewno, ty mam nadzieję jeszcze o którymś wspomnisz, a ja chciałbym wrócić do pewnego artykułu, który został zamieszczony już kilka dni temu. Leczenie dziesięcioletniej Oliwii. Czas to pieniądz, ale w tym przypadku czas to życie. Chciałbym wrócić do tego artykułu, dlatego że no tutaj piszemy o tym, co się dzieje, dlaczego ta Oliwia potrzebuje pomocy, dlaczego rodzice też również potrzebują wsparcia. Tam jest link, jeśli chcecie wesprzeć Oliwię i rodzinę, tam jest link do tego, jak to możecie zrobić. Ja tam zaglądałem, naprawdę fantastyczne wsparcie. Zostało jeszcze trochę czasu, jeśli jest ktoś, kto jeszcze myśli o tym, że mógłby wesprzeć, bo na przykład zapomniał, przeoczył, albo dopiero się właśnie o tym dowiaduje, to słuchajcie, przeczytajcie artykuł, tam dowiecie się, jak to zrobić, jak wesprzeć Oliwkę, jak wesprzeć rodzinę.
Bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne i rzeczywiście dziękuję Ci, Wojtku, że to przytoczyłeś. I ja myślę, że ten artykuł warto wrzucić też na górę, także dzisiaj zaraz to uczynię po programie. Słuchajcie, kolejną sprawą jest sprawa, w Norwegii brakuje rąk do pracy wykwalifikowanych. Brakuje i budzi się Norwegia nagle z ręką w nocniku i stwierdza, że nie mają fachowców, że młodzież nie chce się uczyć, że nie. Więc poszukiwania, słuchajcie, są na całym świecie, rekrutacje, jak to będzie wyglądało, w jaki sposób to się będzie odbywało i kogo brakuje, no to możecie sobie przeczytać w artykule W Norwegii brakuje wykwalifikowanych rąk do pracy na wataha.no. Fajny artykuł, ciekawy. Wzrost braku kompetencji, czyli to, co jest bolączką w wielu dziedzinach, między innymi Barnevernet wcześniej, teraz miało się to poprawić, nie wiemy. Na razie jest cicho, ale i nie tylko, bo i w Nawie są problemy, idziemy do jednego okienka, załatwiamy sprawę, ktoś mówi nie wiem, w drugim ktoś coś załatwi, także bardzo różnie jest tutaj w Norwegii. No i Norwegia sama się przyznaje do tego, że brakuje wykwalifikowanych rąk do pracy, również w jakby dziedzinie budowlanki. Także zapraszamy do artykułu. Wojtku?
W piątek rocznica napaści Rosji na Ukrainę, 24 luty. Zamieściliśmy artykuł, w którym jest wspólne oświadczenie premierów krajów nordyckich z okazji tej niestety smutnej rocznicy inwazji na Ukrainę. A w tym artykule brzmienie całego tego oświadczenia, które jest wydane przez premierów Danii, Finlandii, Islandii, Norwegii i Szwecji.
Ja jeszcze wrócę, Wojtku, bo tutaj Tomasz napisał taką fajną historię. Właśnie do nart wracamy. Pamiętam olimpiadę w Lillehammer w 1994 roku. Pojechaliśmy na biegi. Wśród norweskich flag jedyna polska flaga, nasza. Patrzymy w plan, brak Polaka. Nagle błąd. Będzie Polak. Marcin Szafrański. Ruszył. Niestety słabo wypadł. Jedyna flaga Polski uniosła się jednak wysoko. To taka ciekawostka odnośnie biegówek i migracji Polonii do Norwegii ze starszych czasów. I takich historii pewnie bardzo dużo z naszej Polonii ludzi, naszych rodaków tutaj mieszkających od lat, wielu, wielu lat. Właśnie takich historii pamięta wiele i znają. Także również to jest bardzo fajne, dziękujemy Tomaszu. To jest bardzo fajne, że ktoś w taki sposób, bo to jest też jakieś tam przeżycie, które zapadło w pamięci i właśnie dowiedzieliśmy się o tym, że kiedy Stępień, dobrze mówię, Stępień? Nie Stępień, gdzie to? Szafrański leciał, no to flaga jedyna polska. W tej chwili polskich flag jest na Holmenkollen i w innych miejscach, gdzie tutaj skaczą, zaraz będzie Raw Air. Holmenkollen zdaje się tutaj niedaleko też. Pomóż mi, Wojtek.
<laughs> Drammen?
No nie, no tam za Drammen, no to jest ten, jak to się nazywa?
Vikersund.
Vikersund, no właśnie.
Tak, Vikersund, tak.
<laughs> Także tutaj będzie się działo i tych polskich flag naprawdę jest bardzo dużo. No i oczywiście zapraszamy już niedługo, bo w marcu rusza cały jakby ta bitwa o Raw Air. Także jak co roku będzie 4 konkursy i w tym roku, także będziemy kibicować.
No, skoro jesteśmy przy sportach i tak ja jeszcze chciałbym wrócić do artykułu Bieganie na nartach, bo to jest dosyć obszerny artykuł. Jeśli jeszcze go nie czytaliście, tam na przykład możecie się dowiedzieć, kiedy Marit Bjørgen czy Petter Northug zaczynali swoje pierwsze kroki na nartach. Na przykład Marit Bjørgen zaczynała jako pięciolatka, a Peter zaczynał już w wieku 2 lat. Możecie się dowiedzieć, dlaczego bieganie na nartach jest dobre dla naszego zdrowia. Tam też są oczywiście
Astmy się można nawalić, nie?
wymienione korzyści płynące z uprawiania narciarstwa biegowego. Słuchajcie, no wiadomo, kiedy patrzymy w telewizor i oglądamy sportowców tam, to oni mają fantastyczną technikę, ale tak naprawdę, słuchajcie, chęć szczera i to jest, można powiedzieć, ja tak się zastanawiałem, dlaczego ja biegam, bo ja lubię chodzić po górach, a zimą też bieganie, kiedy są te trasy narciarskie w górach, to jest taka jedyna okazja, żeby, jak to powiedzieć, na nogach pójść w zimą w góry. No bo żeby zrobić 12-15 kilometrów po śniegu w jakichś nawet dobrych butach, no to byłoby to trudne. Na nartach jest to dużo łatwiejsze.
<laughs> Słuchajcie, no i teraz przechodzimy do, myślę, przedostatniego tematu, bo ostatni zakończy dzisiaj nasz program Wojtek ostatnim tematem, jakże ważnym. No i ostatnio 24 luty, rocznica napaści terrorystów rosyjskich na Ukrainę. Co się wydarzyło, wszyscy wiemy. Co za tym, jakie były konsekwencje tego w Polsce. Mnóstwo Ukraińców zostało przyjętych również w całej Europie, no i między innymi w Norwegii. 32 tysiące osób w ubiegłym roku, w tym roku ma być ich około 30 tysięcy również, także jeżeli chodzi o Norwegię, największa migracja jakby w tak krótkim czasie w ogóle na przestrzeni całej tej historii migracji tutaj do Norwegii, także tutaj też pamięć o wojnie w Ukrainie i przyjmowanie uchodźców w Norwegii. Również jest tutaj <clears throat> wzmianka o tym, jaki my swój wkład mieliśmy, między innymi oczywiście we współpracy z fantastycznymi ludźmi z Polski i tutaj w Norwegii. Także możecie zobaczyć zdjęcia, jak to wszystko wyglądało. Także artykuł dosyć ciekawy. Ukraina, Norway. Także rok już trwa wojna. Miejmy nadzieję, że się szybko zakończy. No i tyle na ten temat. Wojtku.
No to chyba byłoby tyle. Jeszcze wspomnieliśmy o tym, że w tym ostatnim tygodniu odbyły się ćwiczenia Dynamic Guard. To są coroczne, jedne z dwóch corocznych ćwiczeń. Odbyły się one na Morzu Północnym. Ćwiczyły siły NATO wojnę elektroniczną na wodach Norwegii. Czyli wojny tam nie ma, ale ćwiczenia są ważne, żeby żołnierze gotowi na taką sytuację.
Na PlayStation, czy jak to jest? Na Playu?
Nie, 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 jak czołgami, na morzu.
Czołgami tam. A, bo czołgi już oddali, no tak.
<laughs> No właśnie. Tak.
Tak, no jest taka sytuacja, jaka jest, niedziela. Cimno wszędzie, głucho wszędzie, słuchajcie, wczoraj były dwie zorze polarne u mnie na telefonie. Jedną Wojtek. <clears throat> Wojtek, powiem ci szczerze, jak wysłałeś mi zorzę polarną, zdjęcie, mówię, kurka wodna, śmigam na północ.
Mhm.
Odwróciłem się w północnym kierunku, tu gdzie byłem, czyli w Hokksund, akurat tam byłem <clears throat> i wiesz, jakby wzrok nie wyłapuje jakby tej różnicy, ale ustawiłem telefon i pykłem zdjęcie. I pykłem zdjęcie i u mnie też była zorza polarna.
No to pokaż to. No i pokaż to.
I to bardzo ładnie jakby ją było widać. Ja tobie chyba wysłałem to zdjęcie.
Tak.
I jest widoczna zorza polarna, piękna. O, widać tutaj.
Tak.
I to jest naprawdę, dzięki tobie ją zobaczyłem, bo gdybyś mi nie dał cynka, że właśnie zorza polarna, bo ty też byłeś niedaleko w zasadzie. I bo nie byłeś gdzieś tam na północy
No nie, nie, byłem na około 100 kilometrów, może niecałe 100 kilometrów na północ od Lillehammer.
No właśnie. Czyli tutaj ja byłem 100 kilometrów od ciebie w dół.
Dobrze. <chuckles>
Tak mi się wydaje. No dobra, nieważne. W każdym razie też zobaczyłem dzięki tobie. No i fajna, fajna zorza polarna. Wypatrujcie. Powiem wam tylko jedno, że podpowiem wam tylko jedno, że fajnie jest użyć dobrego aparatu, który ma naświetlanie około 30 sekund.
Zorza polarna jest piękna.
Jeżeli ktoś wam mówi, że na północy jest zorza polarna, wyjdźcie po prostu na dwór albo na powietrze, na dwór, na ulicę, zależy z jakiego regionu Polski jesteście, to wychodzimy na ulicę, na dwór albo na podwórko, albo gdzie?
Na pole.
Na pole, tak. Wychodzimy, robimy naświetlanie, robimy zdjęcie i aparat nam pokaże więcej, jak nasz wzrok uchwyci. Dlatego, że to naświetlanie jest bardzo ważne i wtedy ona się może rzeczywiście pokazać. My nawet nie wiemy, a tutaj po całej Norwegii praktycznie, w każdym miejscu w Norwegii można uchwycić właśnie zorzę polarną i to jest...
No jest aplikacja, która nas informuje o tym, jeśli jest możliwość zobaczenia, nie pamiętam tam dokładnie, około 20% już, to wtedy ona nas informuje, alarmuje, że jest.
Mhm. Tak.
Słuchajcie, to tyle.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski, dobrej niedzieli i dobrego nowego tygodnia.
Miłej niedzieli. Do usłyszenia. No.
Do zobaczenia.
Tu, tu, tu. No i co tam? Co tam? Jak tam przyjechaliście i co?
No i jesteśmy.
No już dołączyłem.
No oczywiście.
Co jest ty kurka wodna? Nie pociągnę cię za język. <laughs>
Ja to wszystko widzę. Ja to wszystko widzę.
Obserwujemy was, nagrywamy.
<laughs>
No weź no. Dobra. Dobra, no to tym razem już naprawdę się wyłączam. <laughs>